Praca w tutaj w magazynie we Włocławku. Proszę powiedzieć, czy Szlachetna Paczka e, w pandemii straciła, czy wręcz przeciwnie? Czy wszystkie rodziny dostaną prezenty?
E, Nasze, nasz rejon, e, wszystkie rodziny e, udało się, e, wszystkie rodziny dostaną prezenty, więc e, uważamy to za sukces.
Dostaną prezenty, tak.
A ile tych rodzin potrzebujących było w tym roku we Włocławku?
Około 60.
Mhm. I
Plus powiat, powiat włocławski to razem będzie około tu?
Tak.
Tak, w dwóch, re, dwóch rejonach.
Z dwóch rejonów.
mhm. Czyli e, Włocławek i powiat włocławski 100 rodzin z dwóch rejonów.
Tak, dokładnie.
Tak.
Mhm. Jakie były, jakie były potrzeby w tym roku?
No tak jak tradycyjnie, e, od takich jak e, sprzęt gospodarstwa, czyli lodówki, jakieś e, elektryczne kuchenki, poza takie, takie odkurzacze, poza takie no, żywność i chemia, tak? To przede wszystkim. Na tym się skupialiśmy, na takich podstawowych, czyli ta żywność, chemia, plus było kilka takich droższych, łóżko, kanapy.
Takich tak, y, były też potrzeby jak tablet czy laptop ze względu na sytuację tak, z pandemią związaną.
Tak, tak.
Nie większość rodzin no niestety nie może pozwolić sobie na zakup takiego sprzętu.
Z nauczeniem zdalnym.
Wiadomo, zdalne nauczanie. Również nam to się udało uzyskać.
Mhm. E, Jak jest organizowane właśnie to wydawanie z magazynu e, w dobie pandemii? Jak to wygląda?
Oj, mamy cudownego logistyka, który tutaj pomaga, czyli na, jest tablica, są kody rodzin, e, jest cudowna firma, która pomaga nam już od lat. E, jest to firma Sebastiana, nazwisko szkoda, że nie
Przewozić pan, od pana Sebastiana. Nie pamiętam.
Czyli stoją tutaj właśnie ciężarówki
pamiętam. Tak,
Tak, tak.
wielkie.
jakby można zdjęcie i no cudowni ludzie i tu są e, samochody, które e, później jest, e, ku- tam paczki są kładzione i, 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 i wyjeżdżamy do rodzin, tak? E, mamy cudownych też wolontariuszy takich pomagających tutaj z zespołu szkół numer 3 e, naszych e, uczniów. No wszystko działa s- jak najbardziej, bez zarzutów.
Bez zarzutu, jak najbardziej. Także żadna pandemia nam nie przeszkodzi w tym, aby pomóc ludziom w potrzebie.
Rejon tak, nie. Wręcz przeciwnie.
I w ten weekend cudów znowu cuda się z- zdarzają i zdarzą we Włocławku i w okolicach.
Tak. Tak, z, no zdarza, zdarzają się, no jesteśmy już jakby z Mileną wo- e, weteranki, mój to siódmy rok, więc e, za każdym razem jest inaczej, za każdym razem jest cudownie, za każdym razem jest pełno emocji, e, takich pozytywnych wzruszeń.
Zdarzają się tym razem.
To jest właśnie ten weekend, ten, ten czas, gdzie wszyscy razem, zarówno my, wolontariusze, jak i rodziny, przeżywamy e, o, e, ilość emocji, no, no nie da się opisać, tak?
Mhm. Skoro Pani jest już weteranką, to zapytam o to, czy tych rodzin potrzebujących z roku na rok jest więcej, czy mniej więcej tyle samo?
Tak.
Jak to jest?
Powiem tak, mamy cudownego lidera, <laughs> który jakby z roku, em, panią Martę Pałucką-Lewandowską, który z roku na rok po prostu e, Tą paczkę coraz bardziej rozkręca, tak? Czyli mamy więcej wolontariuszy, mamy więcej osób, które chcą też pomagać.
Wyławia.
No to, to, to już jest ten system, my wszystkie, tak? My wszystkie dajemy z siebie e, bardzo dużo. E, wolontariusz nas pcha, e, lider nas pcha i, no, i tym sposobem ta paczka mi się wydaje, że tutaj na Włocławek bardzo się rozkręca, jeżeli chodzi o nasz rejon.
Mhm.
Tak, Marta jest niesamowita, ona bardzo mocno uruchamia cały mechanizm, jeżeli chodzi o szlachetną paczkę.
No i myślę, że dwa, no.
E, I zawsze co roku jest to tak cudownie przez nią e, urządzone i to, że ona nas pcha w taki pozytywny sposób tego znaczenia, że my dzięki niej jeszcze bardziej jesteśmy podbudowani i jeszcze bardziej jesteśmy nastawieni na, na aktywne działanie.
Tak.
Mhm.